Yo, siemano ludziska, ja jestem Ruki i mam dla was mega ciekawe informacje, które wyciekły właśnie z MWC 2017, z panelu, gdzie szef Nianticu wypowiada się na temat gry Pokemon GO, w którym to mowa jest o nowych Pokemonach, które mają jeszcze wejść w tym roku w Pokemon GO i wielu innych ciekawych informacjach, które dowiecie się właśnie z tego odcinka, więc bardzo bym was prosił, żebyście jak zawsze w takich ważnych momentach zostawili łapkę w górę, dzięki czemu ten filmik trafi do większej rzeszy osób i większa rzesza osób dowie się właśnie o tych mega nowościach, które mają wbić jeszcze w tym roku do Pokemon GO. A tymczasem, nie przedłużając, zaczynajmy. Od 27 lutego aż po dziś dzień odbywa się MWC w Barcelonie, czyli takie jakby targi mobilne, na których pojawił się szef Nianticu John Hanke, który miał tam swój panel i John Hanke zdradził nam, że w tym roku będą jeszcze trzy wielkie aktualizacje, a druga generacja była jedną jakby z czterech wielkich aktualizacji w tym roku. Na panelu John Hanke niestety nie chciał zdradzać, o czym mają być te aktualizacje, natomiast w wywiadzie dla El Periodico nasz kochany John Hanke zdradził wiele bardzo ważnych szczegółów dotyczących właśnie Pokemon GO i tych aktualizacji, które mają wejść do Pokemon GO. Nie zdradził on wszystkich sekretów, ale dał nam wiele do myślenia, ponieważ powiedział, że aktualizacje te będą dotyczyć po pierwsze nowych Pokemonów do Pokemon GO, a po drugie większa kooperatywność między graczami, co ma być swoją drogą zapożyczone z Ingressu, ponieważ na dzień dzisiejszy w Ingressie działa to bardzo dobrze i John Hanke właśnie nabąknął, że to, co działa już w Ingressie, zacznie działać w Pokemon GO. Są tworzone wydarzenia, które angażują wszystkie teamy, które znajdują się w Ingressie i generalnie jeśli będzie coś takiego w Pokemon GO, to będzie to mega duże wprowadzenie i bardzo możliwe, że w tą kooperację właśnie wchodzi PvP, czyli walki między graczami, co John Hanke w poprzednich wywiadach około miesiąca temu zapowiedział właśnie, że niedługo będzie albo PvP, albo trade. A dlaczego nie będzie to trade, dowiecie się jeszcze z tego odcinka. Dużo rzeczy będzie zaimportowanych z Ingressa, który swoją drogą w tym roku będzie miał swoją nową wersję. Także w tym roku dla Nianticu wiele będzie się działo. Widać, że Niantic inwestuje w oba swoje projekty, i Pokemon GO, i Ingress właśnie. Jeśli chodzi o nowe Pokemony, nie sądzę, żeby były to legendarne Pokemony. Na pewno legendarne Pokemony nie będą się spawnić tak jak Dragonite'y, o czym wiele razy mówiłem, ponieważ nie miałoby to żadnego sensu. Jedyny sens legendarnych Pokemonów to właśnie globalne eventy, co też ma w tym roku się pojawić jakby w Pokemon GO, co wynikało z poprzedniego wywiadu, który odbył się jakiś, nie wiem, miesiąc temu około. Również nie sądzę, żeby były to shiny Pokemony, ponieważ shiny Pokemony to nie są nowe Pokemony, tylko to są inne wersje starych Pokemonów. Więc myślę, że jedną z tych trzech aktualizacji to będzie właśnie trzecia generacja, która zostanie wprowadzona do Pokemon GO, ponieważ drugiej generacji nie jest aż tak dużo, żeby utrzymać nas do końca roku. Natomiast dlaczego w jednej z tych aktualizacji nie będzie trade'a? Jeden z subredditorsów na podstawie tych informacji, które posiada, twierdzi, że Niantic wycofuje się z trade'a, ponieważ jest on ogromnym zagrożeniem dla Pokemon GO. Po pierwsze skamerstwo, po drugie cheaterstwo, które przez trade'a zaburzyłoby całkiem tą grę, co zresztą pokazuje kod gry, z którego wycofano trade po jednej z ostatnich aktualizacji. To też pokazuje to stanowisko Nianticu, jeśli chodzi o trade.
Bardziej stawiałbym na PvP, które Niantic zapowiedziało w poprzednich wywiadach, że będzie to funkcja, którą dodadzą niedługo. Że będzie to niby albo PvP, albo trade, ale skoro wycofują trade z kodu gry oraz stanowisko Nianticu rzekomo jest negatywne, jeśli chodzi o trade, jak na razie na dzień dzisiejszy, tak myślę, że raczej pojawi się PvP, a nie właśnie trade. Ponadto na jednej z prezentacji Nianticu wyciekły takie oto zdjęcia, są to szkice tego, co początkowo miało się znaleźć właśnie w Pokemon GO, które przedstawiają nam większe zróżnicowanie pór dnia, a nawet pogodę. Widzimy tutaj nie tylko zachody słońca, ale także słoneczny dzień, różne warunki pogodowe oraz następny slajd, który przedstawia to, co prawdopodobnie będzie do Pokemon GO. Jak widzicie, mamy tutaj zachód słońca naniesiony na mapę Pokemon GO, tą naszą teraźniejszą mapę, więc Niantic prawdopodobnie pracuje nad wprowadzeniem po pierwsze większego rozróżnicowania dnia, ale także zróżnicowania pogody w Pokemon GO. I byłoby epicko, gdyby Pokemon GO rozróżniało inne respy Pokemonów podczas innych warunków pogodowych. Jest to bardzo prawdopodobne, ponieważ Pokemon GO już rozróżnia dzień i noc, także już możecie sobie w głowie wyobrazić, jak wielkim projektem w przyszłości będzie Pokemon GO w porównaniu do tego, co mamy teraz. Zobaczcie, ile sama druga generacja i te wszystkie nowe malinki, nowe systemy łapania, nowe systemy uciekania Pokemonów wprowadziły do rozgrywki do Pokemon GO, ponieważ bez tego druga generacja szybko by się znudziła, bo byłoby to takie tylko łapanie stworków, a teraz, jak widzicie, nawet łapanie stworków daje nam większą satysfakcję, a wprowadzili tylko kilka rzeczy, a zobaczcie, ile jeszcze chcą wprowadzić i to nie tylko w przyszłości, ale w samym tym roku. Także to tyle w tym odcinku, zostawmy pod tym filmem jak najwięcej łapek w górę, ponieważ są to mega ważne informacje, mega epickie, kozackie rzeczy czekają nas w tym roku w Pokemon GO. Ta gra będzie jeszcze bardziej epicka i jeszcze bardziej ciekawa właśnie dzięki tym aktualizacjom, więc możecie także ten filmik udostępnić, gdzie się da. Dzisiaj o 14 będzie jeszcze jeden filmik z ewolucji kamieniem ewolucji, moi drodzy, także dzisiaj macie dwa epickie filmiki, ponieważ wczoraj uszkodziło mi projekt, ale naprawiłem ten projekt, więc dzisiaj macie w nagrodę dwa filmiki. Także widzimy się jeszcze o 14, a tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, kochani, cześć!